Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku z serii gry najemnikiem w Path of Exile. Na początku może przejdziemy sobie do drzewka umiejętności i pokażę, cóż tutaj się zmieniło. Postanowiłem rozwinąć tą postać jednak w stronę granatów, ponieważ zrobiłem taki króciutki rekonesans i no podobno jest ten build całkiem dobry. Także podjechałem sobie tutaj do Grenadiera i będę zmierzał dalej tutaj w prawo. Na granaty się gra całkiem fajnie. No też sporo się biega, unika i tak dalej, ale mamy tutaj granat <clears throat> wybuchowy i granat gazowy. Także można powiedzieć, że ten najemnik teraz zaczyna robić całkiem fajne obrażenia. Ciągle jeszcze posługuje się kuszą i tak chyba zostanie. Znalazłem zresztą całkiem fajny sprzęcik. Są tutaj obrażenia i fizyczne, i od ognia, i od zimna. E, także to jest całkiem ciekawe wzmocnienie mojej postaci. E, tutaj zbroja wygląda następująco. Hełm. No i analogicznie inne rzeczy. E, dobrym wzmocnieniem jest też ulepszona butla do życia. No i jedziemy. Przed nami taki całkiem zabawny boss. Zbliżamy się już do końca tego pierwszego aktu. Zobaczcie, jaki to jest, kurczę, rzeźnik. Ile głów. Nazywa się zresztą tak egzekutor. No i zaczynamy zabawę. Granat gazowy, granat wybuchowy, wybuchowy, gazowy. U, dostałem. Znowu dostałem. No, jak się... Znowu dostałem? Jasny gwint. No, może nie być tak <clears throat> łatwo, jak myślałem na początku. Jak człowiek nie grał tydzień, to zardzewiał znowu strasznie. No, to zobaczymy, czy w ogóle uda się go jakoś... Ojejku. Ale dziad. Naparza tym toporem, czy nie wiem w ogóle nawet co to jest. Ale dobra, prowadzimy sobie statyczny ostrzał.
Need more mana.
Że jeszcze by... W sumie... W sumie to ja cały czas muszę uciekać, bo on cały czas mi tutaj odpala jakieś ulti. A, mana się skończyła. Dobra. Aż tutaj cię trochę podgazujemy, <clears throat> panie egzekutor. Także całkiem spoko. Zobaczmy jeszcze, jakbym tak strzelał. Okej. Niestety te granaty wybuchowe, no to jeszcze muszą trafić, tak? Co nie jest aż takie oczywiste, jak widzę. Okej. No, już nie, niewiele zostało. Jeszcze trochę. Jeszcze strzał jest, nie ma. Dobra, uwolnimy sobie teraz więźniów. Pozbieramy orby. Myślę, że ma jakiś sens ta gra na granaty. I takim sposobem egzekutor został pokonany. A tak wygląda gra na granaty. Całkiem ciekawie. Mamy tutaj bardzo duże obrażenia obszarowe i jak widać można sobie z bossami nieźle poczynać. A jak materiał się podobał, zapraszam na kanał. Kolejny odcinek to będzie zapewne... O, lewar. Nie wiem, czy z tego więźnia coś jeszcze będzie. Ladies. Kolejny odcinek będzie z ostatniego bossa w pierwszym akcie, jak do niego trafię. Także będzie się działo. Daj łapkę w górę, daj suba i do zobaczenia, a raczej usłyszenia. Na razie.